Powiem wam później, dzisiaj olewam Sarumana na szczegóły po... A dobra, za późno nawet chyba, dobra, kliknąłem. Dobra, olewam go Sarumana. Jedziemy, Draco dziewięćdziesiąt cztery, wita kolejny odcinek serii Władca Pierścieni Bitwa. Sorry za spóźnienie dzisiaj, ale zobaczycie, co dzisiaj tutaj działo, bo chaotycznie, ale zaraz to poskładam. Chociaż generalnie miałem taki pomysł, żeby... <coughs> Chociaż generalnie miałem taki pomysł, żeby... Zastanawiam się, czy nie olać sobie... Dobra, budujemy od razu obóz.
What are you waiting?
W ogóle taka ciekawostka zauważyłem wcześniej. Serio dawno nie gra. Co jest, kurwa?
Stay alert.
Aha.
Get your bow.
Skasujcie go.
Ready your arrows.
Dobra. Przynajmniej nie mają na mnie strzały. W sumie zauważyłem od niedawna, w sumie serio dawno nie grałem w tego, kuźwa, że można orków, łuczników dawać na, na Mumakili.
What are you waiting for?
Serio, że ja tego wcześniej nie zauważyłem. Jestem przemądry. Dobra. Budujemy się w miarę szybciutko. Powiedzmy tutaj jamę. Tutaj jamę, wiecie co? Postanowiłem troszeczkę... Albo dobra. To tutaj druga jama. Tutaj wejdzie powiedzmy warsztat oblężniczy. Chociaż nie wiem, czy w dobrym miejscu go buduję, bo mam wrażenie, że jednak nie. Dobra, i grupujemy sobie jakoś te siły. Pozbierać... Tro... A, jeszcze tutaj troll. Pozbierać sobie te trolle. Musimy się śpieszyć, bo przypomnę, że w większości te walki wyglądają podobnie, czyli my tu czeka... ja tu czekam, aż zaraz do mnie przyjd- przyjdą złe i niedobre siły ludzi, bo właśnie to robią. Ja to Rohirrimowie. W ogóle istotna sprawa, tutaj w, w tym lesie mamy do czynienia z siłami i Rohirrimów, i Gondoru, bo to w sumie takie tereny, mam wrażenie, jest lekko pograniczne. Co do obu tych krajów, dobra.
The doors to the great siege works.
Na razie nie bardzo będę w stanie budować chyba. A dobra, to wiecie co, może warsztat trolli na razie oleję. Znaczy warsztat trolli, kuźwa. Ja trolli na razie oleję, tylko spróbuję sobie pobudować jakieś tutaj wieżyczki. Mumakile dam jeszcze. Mumakile za chwilę mogą się przydać. O, już widzę, że się mogą przydać. Łucznicy. Dobra, łucznicy naprzód. Łucznicy przodem. Trolli trochę będę bardziej oszczędzać, bo tutaj to jednak... To są standardowi łucznicy, ale to są rohańscy. Ale za chwilę dorwiemy się tutaj do Nedainów, także spokojnie. Kurwica, która mnie strzeli za chwilę. Jeszcze, jeszcze musimy na nią poczekać, ale spokojnie za chwilę się tu zjawi.
Ja pierdzielę, zaraz mi rozwalą to. O! O, i zaczyna się. Dobra. Pełna jaki... Dobra, panowie, naprzód, naprzód, naprzód. O, trolle mają już zajęcie. Z Rohirrimami sobie świetnie poradzimy. Łucznicy mam nadzieję, że przytrzymają tych tam na tyle długo, że zdążymy porobić co trzeba. To bosze na razie niech postoją, okej. O, i się już szykują, Duneda- już się widzę, szykują Dunedainowie. Na tych Dunedainów mam to. Ale ruszy. No. Rozdeptaj. Rozdupca. Bardzo ładnie. Się nawet udało. O cholera, jasna. Dobra, naprzód chłopaki. Tutaj łuczników praktycznie już nie mam. Dobra, muszę działać trollami samymi. Naprzód chłopaki, naprzód. Trolle na szczęście mogą ich rozdeptywać. Ten tutaj, wy tu, ty tutaj, ty tutaj stary, stary. Nie zawiedź mnie. Zawiódł mnie. W ogóle nie wiem, czy... Chociaż, nie, czekajcie. Czy to był błąd? Bo nie wiem, czy zauważyliście, ale mam wrażenie, że ten Mumakil nie stracił jeszcze całych hapsów, zanim został zniszczony, także coś mi tu wybitnie nie pasuje. Ale dobra, nie ma sensu się na tym rozwodzić. Yy, orki. Orku, orki nie bardzo... A, jeszcze mi się tu jeden Mumakil zapodział. I ten tu... Nie ten tutaj właśnie. Nie chodziło mi o zaznaczenie tego Mumakila, debilu. A ty gdzie leżysz? Wal ich tutaj, wal tych tutaj. Biegnij, póki żyjesz! Nie, bo on serio ma mało hapsów i... Chociaż może skasujcie tego. Ty, ty, tych skasuj tych. Skasuj tych. Dobra, jest, jest źle, nie jest źle. Mumakil jest na drugim, więc, więc całkiem spora szansa, że go odzysk... Kurwa. A, przewrócił się. Czemu się przewrócił? Dobra. Te dobosze chyba nie odzyskują hapsów. Dobra. Ja tworzę tutaj siły orków, chociaż za bardzo nie wiem gdzie... Zaraz się dowiem gdzie. Ja wiem gdzie. Spokojnie. O, lecą następni. Dobra. Wobec tego, dobra, siły orków tu, trolli już nie mamy, dobosze nie mamy. A nie, mamy jeszcze jednego trolla, więc ja go może tu wyślę. Szybciutko. Dobra, ustawię sobie na razie punkt zborczy tutaj. Dobra. To, co chciałem powiedzieć, bo w ogóle miałem taki plan, żeby może na razie produkcję, w sensie tych walki z siłami Mordoru na razie olać, żeby zmaksymalizować możliwość wyekspienia sił Isengardu. Po co? No po to. Ja sobie od razu może przygotuję za cztery katapulty. Porobię powolutku trolli, bo wiem, co mnie za chwilę czeka. Jak się nie pospieszę. Dobra. Z racji tego, że orkowie sobie tam radzą, to ja się rozejrzę może po okolicy.
Wieżę sobie pobuduję, bo wiem, że na północy jeszcze, bo walczymy tutaj z siłami Gondoru i Rohanu, więc muszę wziąć na to poprawkę. Ohoho. Że też nie mamy troli, cholera. W tym momencie to jest zły moment na to, żeby nie mieć troli. No dobra, może Mumakile jakoś dadzą. O, mam jednego Mumakila, może wytrzyma.
Put the trolls in this here cage.
Może troll jakoś wytrzyma. Może Mumakil jakoś wytrzyma ten jeden.
The enemy!
A jak nie, to tu jeszcze mam tego. Który też jest na... A, oba są na drugim poziomie już. Dokładnie. Dobra. Na razie wstrzymam może produkcję tych. Błagam, wytrzymaj. Bądź dzielny. Dobra, wytrzymał. Jeszcze się trzyma, jeszcze jakoś się tam trzyma. Będę mógł w ogóle chyba... Nie wiem, czy zostawię to sobie. Dobra, już możesz nie szarżować, nie szarżuj tak. Odpoczywajcie. Po prostu odpoczywajcie. I zajmijcie mi ten posterunek, bo spokojnie tu sobie pierdyknę jamy orków, które będą szarżować tutaj. To, że tego nie, nie ma tutaj tego muru, to chyba nie jest błąd, że, że faktycznie go nie ma, tylko po prostu. Dobra. Ja za chwilę poszukuję ten katapulty, bo no, katapult, szczerze powiedziawszy, Mordor faktycznie sporą, du-, dużym plusem, y, jeśli chodzi o jednostki, bo to co mówiłem o ekonomii to tam jedno, ale jeśli chodzi o duży plus ze strony jednostek, to faktycznie Mumakile i trolle to jest chyba największa, a i trolle dobosze ewentualnie też, bo dają jednak boosta jednostkom, które tylko się z jakiegoś powodu trolli dobosze, trolle dobosze nie leczą. Poza tym nie dają, nie generują one expa. O, proszę bardzo, zajęte. Nie wykluczam, że za chwilę koledzy się na północy znajdą. Aha. Zagapiłem się. O. Ale widzicie, że tutaj już jakieś spore siły się gar-, garnią. Wiecie co ja zrobię teraz tak. Na razie siły... Na razie nalot na północ wstrzymam. Tamte siły, które tam są, niech sobie będą. Tutaj nie ma obozu. Ja tu sobie poszykuję jamy orków. I stąd już będę spamić, atakując ten... Stąd będę spamić ten zamek Gondoru, bo jest jeszcze forteca Roch-, Rohanu. To co szykuję tutaj będzie nam potrzebne do walki z Gondorem właśnie, zamkiem Gondoru za chwilę. I tu jak widzicie, Mumakile już się regenerują. Ten był chyba na świeżo. Znaczy ten był chyba... Nie no, w sumie obydwaj mieli na początku, ten troszeczkę chyba... Nie, nie wiem, który jest który, dobra, okej. No właśnie, jest, widzicie co się dzieje. To jest ich kurwa dużo, dobra. Mumakile niech się szybko odwrócą. Troszeczkę się chyba spóźniłem. Dobra, wstrzymajcie się na razie z ruchem. Jeszcze księżniczki dorobili, cholera jasna. Albo wiecie co, stop. Mam, mam zew hordy. Dawaj zew hordy. Spamujcie orkami.
Dobra, na, naprzód to już tam chrzanić te mumakile. I tak wiemy, że nic z tego nie będzie, jeśli chodzi o... Ale chociaż ich porozpiżdżamy w sposób, w sposób naprawdę rozpiżdżalny. Pięknie. Bardzo pięknie. No niestety tak się gra siłami zła, no po prostu trzeba wywalać. Że też cholera nie... Dobra, trudno. Bo się trochę spóźniłem, ale no już trudno. Jeszcze trochę będą spamić, także po prostu zbiorczo te wszystkie siły wymyśl-, wyś-, wyślemy tam najwyżej. Dobra, e, teraz tak. Trochę ich dopakuję, może coś to da. Spróbujcie strzelać tutaj. I okej. Jeszcze te siły tutaj. Dobra, może ta fala jakoś sobie poradzi z, mumaki, z, z orkami, dobra. Znaczy, już mi się gubi, okej? Bo, bo, bo to jest naprawdę sp-, tutaj trzeba się naprawdę sporo postarać na tej mapie, zauważyłem. Albo grając Mordorem w ogóle trzeba się sporo starać, to są dwie opcje. Dobra, ruszamy. I któreś się nawet ulepszyło, bo przypomnę, że oczywiście... O, dobra. Zrobię teraz tak, zrobię teraz tak. Jeśli faktycznie będę produkować Rohirrimów, to yy, Mumakili... Już mi się jeden z drugim myli, cholera. No to chyba sobie postanowię... Jeszcze tego skasuj. Okej. I chyba są tu jeszcze ci w zasięgu. Dobra, traci-, straciliśmy już orki chyba. Mamy jakiegoś trolla, więc może coś z tego będzie. I mamy katapulty. Yy, co do, co do walki, w ogóle chyba muszę bardziej się przeprosić z artylerią, bo zauważyłem, że rzadko z niej korzystam. A trzeba wziąć pod uwagę, że jednak ona potrafi nam sporo pomóc. Jeszcze przemysł tu pierdolny. Patrz. Bo jednak zasięg katapult. W sumie katapulty to jest broń, która może się całkiem dobrze w starciu, być całkiem dobra w starciu z łucznikami, bo łucznicy, żeby strzelać, muszą dzia-, walczy, muszą, yy, być stacjonarni. W efekcie, tylko trzeba uważać oczywiście na friendly fire. Po pierwsze, łucznicy sobie tak dobrze nie radzą z... Dobra, tutaj widzę, że jest jakiś Saigon. Naprzód, naprzód, naprzód. Aha, no nie ma naprzód, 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 bo trzeba zrobić wyłom. A to od tego mamy te katapulty właśnie. To ja sobie dam na czwóreczkę to wobec tego i robimy wyłom. A oni tam niech lecą na, pół, na północ i jakoś troszeczkę ich przytrzymają. Chociaż, chociaż dobra, ja wiem, gdzie jest forteca Rohanu jeszcze. Tu jest ekipa Rohirrimów. Tu jest jakiś obóz, dobra, zajmę go sobie. To tam zacznę wysyłać teraz orków. Stąd. I dobra, jest sukces. Tu jest jeszcze posteruneczek, więc chyba zaraz tam coś podeślę. Gdzie ja mam or-, gdzie ja mam te... O, jest troll. Dobrze. Będziemy produkować tro-, poprodukujemy trochę trolli.
Jak, jak sobie radzą artyleria? A, jeszcze nie dojechali. Spoko. Ale skoro do was strzelają, raczej, raczcie za... Wiecie co, ja może tutaj poprawię? Okej, mamy ogniste strzały z tego co słyszę. Więc jeśli zdecyduję się na, na Mumakile, to chyba jednak zacznę... No i ognia. No bo wiecie co, walcie od razu tutaj. No jak zniszczymy to, to oczywiście ta wieża automatycznie pójdzie. Wiecie co, chyba muszę przeprosić się ze sprzętem oblężniczym, bo o ile trolle i mumakile jak najbardziej w ogóle Mordor ma bardzo dużo jednostek, które są w stanie sobie poradzić z murami, tak jak właśnie trolle i mumakile są to. Tak jednak... O kurwa. Pomocy! Ale ruszcie wy dupy! Korpus inżynieryjny za chwilę... Albo wiecie co, po prostu strzelajcie. Tutaj chyba warto ich jeszcze ostrzelić. Dobra, nie jest dobrze. Jest chujowo, ale dobra, spokojnie, chyba będzie nas stać, żeby... No dobra, póki co. Oni sobie tam radzą jakoś. A, wrę... A właściwie to nie. O, jak będą tędy przechodzić... O, i mamy posteruneczek. I stąd będziemy atakować fortecę Rohanu, która znajduje się... To jest posteruneczek, forteca Rohanu będzie tutaj. Ale to za chwileczkę. Najpierw sobie zrobimy... O, już będziemy mogli hordę, hordę posyłać. No, co będzie mówić? W siłach Mordoru nie chodzi o to, że... No jazda. W siłach Mordoru nie chodzi o to, żeby tworzyć doborowe jednostki, więc... Tylko żeby szybko się rozbudować. Może chyba bardziej o to chodzi, więc chyba powinienem tak w taki sposób grać. Za dużo grałem siłami dobra, na przykład elfami w dwójce i do takiego pilnowania jednak tych sił, no to troszeczkę nie jestem przyzwyczajony, więc będę musiał na to wziąć poprawkę. Ja sobie przygotuję od razu chyba kolejne katapulty. A to trolle się szykują tak w ogóle, więc zapewne to się też nam za chwilę przyda. Dobra. My tu za chwilę... Dobra, na razie wysyłam ich tutaj. Albo, albo czekajcie, tutaj już mam palantir gotowy, więc... O. Jak zajmiemy już ten obóz, to tam będę szykować kolejny warsztat oblężniczy, którym to już się zajmę tutaj. Który to już się zajmie tym terenem. Przy odrobinie szczęścia, jeśli dobrze to rozwinę, to może uda mi się w końcu zaliczyć jakąś misję Mordoru od dawna chyba w sumie. Taką. Uła. To się gęsto chyba robi. I to jak? Dobra, tu się nie ma co pierdolić. Spam. Mnie to już powoli zaczynają kasować.
Chciałem zaczekać na ten spam, aż katapulty będę mieć gotowe, ale chyba nie ma na to szans. No dobra. Ojebani! Kiedy oni, jak oni to zbudowali, przepraszam? No to mamy kurwa problem. Dobra. Z tego, że to jest obóz, może uda się tam te trolle posłać i porobić sytuację. Zaryzykujmy. Jeśli oczywiście nakażemy trollom atak, to one zaczną biec, także warto wziąć na to poprawkę. Księżniczki. A tu są, dobra. Dobra, wiecie co, na razie, na razie skupmy się i zajmijmy chociaż ten zamek. Nie wiem, co z tym obozem zrobić w tym momencie. Też będę musiał coś tam zacząć wysyłać. Może jeśli zniszczymy ten zamek, będzie nam trochę lżej, bo tutaj zdecydowanie się zaczynają problemy. Trolle mam nadzieję, że rozwiążę te problemy. Przypomnę, że trolle mogą ich rozdeptywać. Załatwcie tych. To są standardowi chyba łucznicy. Nie, to są rohańscy w ogóle łucznicy, więc powinni nie sprawiać, nie być problematyczni. A tu sobie widzę koledzy jakoś radzą. Już bardziej jakoś niż radzą, ale... Dobrze jest przebiec w ogóle sobie taki... Aha. No nieważne. No. Trolle jakoś ocaliły sytuację. Wejść co prawda nie wejdziemy, ale to tylko stan przejściowy. Dobra. Więc wiecie co, ja sobie zrobię tak. Wyślę te trolle na tę wieżę. Wierzę, że to coś da. A! Zapomniałem, że jeśli chodzi o trolle, to właściwie jedyny boost, jaki możemy dostać yy, dzięki tro od tro do trolli morale, to jest ten boost do, do, dostawany przez... Walcie tutaj. Stracimy chyba tego już trolla, no już trudno. Ale walcie tutaj. Zrobimy wyłom, więc dzięki temu chociaż ty tyle się uda. Proszę bardzo. Dobra. Rozwalcie chociaż, spróbujcie rozwalić to. Nawet tutaj nie bardzo, nawet nie bardzo boję się o te trolle w tym momencie, bo... O, mogę już robić trolle dobosze, więc zrobię raz. I cztery. I czterech trolli i taka ekipa trolla z doboszem. Nawet może wyślę ich tu. Zdecydowanie wyślę ich tu! Ale może spam, ale może spam orków coś będzie wystarczyć. Dobra, wiecie co, wobec tego zrobię inaczej. Wysyłam wszystkie te tutaj siły orków stąd. Będę ich przesyłać na, na tutaj, żeby jakoś yy, się... Żeby ich tu przytrzymać chociaż. A tymi siłami, a tymi siłami zajmę się na razie wyłom wyłomem, ale będę musiał zająć, pokasować chociażby te wieżyczki. Zew, orku, zew hordy jeszcze jest niegotowy.
No dobra. Trolle tam się już powoli robią. Wiecie co, ja chyba sobie zajmę w ogóle jakiś punkt, miejsce gospodarcze. Czemu ja tego nie robię? Jest tu jeszcze jakiś ten coś można? Można. Dobra, to wiecie co, jedną hordę orku sobie tam wyślę. Zajmę sobie ten teren. Zapomniałem o jednej rzeczy. Nie będę robić tartaków oczywiście, ze względu na to, żeby potem się nie męczyć z kasowaniem tego wszystkiego, więc tu pierdyknę rzeźnie. Okej. Okay. Oha. Dobra, to wiecie co, na razie skasujcie. Skasujmy tego trebusza, bo trebusz to jest te, te sta stacjonarne trebusze to jest naj, najlepszy sposób obrony przeciwko temu. Przeciw katapultom i trebuszom wroga. To jest dobry sposób, bo zasięg jest podobny. Oba muszą być stacjonarne. W starciu z... Shit. Może ich przytrzymać. Albo czekajcie, może ich przytrzymają na tyle długo, żeby spróbować ich ostrzelać. Tak, to działa. Dobra, na razie się cofnę, cofnę się może tymi katapultami. Zobaczę, jak wygląda sytuacja z tamtej strony. Chujowo! Przy okazji, czy tutaj jeszcze coś... Aha, no właśnie. Czemu tu się nic nie produkuje? Wyślę to, to, wyślę to oczywiście również tutaj. Będą mieć zajęcie. Trolle potem za chwilę wyślę tam właśnie. Okej. Shit. A dobra. Straciliśmy jedną katapultę, ale okej, nie jest źle.